A, tu są kable, tak?
No.
Stykną ci kable? Nie, aha, w tą stronę odwrotnie.
Tu jest minus.
Nie, tu już widzę kable.
Tu jest plus. Słuchajcie, włączam, czy włączam, nie wiem jak to się mówi.
Wyłączam, rozłączam, wyłączam.
Po raz kolejny kamerę, niestety, nie wiem dlaczego, widzieliście, że wypiliśmy piwko sobie z Kamilem tam.
Ja nic nie wypiłem.
Tak, no. No i wiecie, zaczęliśmy robić tutaj właśnie te szybko złącze i samego szybko złącza nie nagrałem jak było, ale żeśmy zajebiście z Kamilem kombinowali. Ja wam powiem szczerze, że to jest pełen ubaw popachy, nie? Jak to zrobić? Patrzcie, zrobiliśmy szybko złącze. Zajęło to nam gdzieś z pół godziny. To jest całkowicie przerobione, znowu coś nowego robimy. Zobaczcie, śruby pozostawały, czy tam jakieś te, patrzcie jakie pobojowisko, ale jest wszystko zrobione, czyli teoretycznie nie mam tutaj luzów. I w tym momencie ja odpalę koparkę i zobaczymy, czy na pełnym wysięgniku, na pełnym ramieniu, czy coś tu haczy, czy wszystko jest ok, bo tak prawdę mówiąc, to tego nie wiem. Dobra, postawię was tutaj i zobaczymy. Jest? Jest. Dobra. Próba generalna.
Oj, łyczek piwa.
Jak nie robić koparki, nie?
Kurwa, człowiek tutaj kurwa wszystko się trzyma. Zajebiście.
Uwaga. Pytanie, Kamil, czy nie haczą te tutaj wszystkie? Pa, tu nie haczy, tu nie haczy, tu nie haczy i teraz tu.
Nie, nie haczy.
Oj, tu coś jest. Tu coś jest za daleko. Wiesz co haczy? Tu haczy. To haczy tu, tak? Okej.
A daj jeszcze?
Okej.
No.
Tak?
No.
No, to dobrze. To dobrze, że haczy. Teraz Kamil.
No dobra, ale zobacz, tą łychę będziesz miał aż tak. Te otwory, tak?
No.
To będziesz miał tak. Łycha będzie tak zawinięta dobrze. Wystarczy ci chyba. Żeby to zrobić, to ty będziesz musiał mieć łychę aż tak. Zobacz.
Dobra, wiesz co Czekaj.
Zrobimy? Teraz za dużo masz, patrz, aż masz za dużo.
Kamil?
Żeby mieć takie łychy pod takim kątem.
Weź chodź, włożymy ten i na łychę.
No daj bolca. Wejdzie to? A, to jest smażę. Dawaj. Też trzeba będzie... Aha, to chcę zwężyć.
Tak, tak. Ty, ja ci powiem, że tu dużo nie brakuje do tego.
No i zagnij do końca. No nie brakuje. A może tylko jedno ucho dolne wyciąć, a górne zostawić. Wyciąć to pomiędzy. Po co dwa ucha? Wyciąć to tutaj.
No.
I to ucho przesunąć na bolec.
No, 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 masz rację, masz rację.
I zaspawamy na wzmocnienie najwyżej.
No tak, no tak, no nie wiadomo.
Aha, ale ty chciałeś to Czekaj, ale ty chciałeś to zwężyć jeszcze. Tylko jak zwężymy...
No zwężyć, ale niekoniecznie Kamil muszę zwężyć, bo ja myślałem, że ja wykorzystam 4 dystanse od ciebie, ale no one są trochę za tego, nie?
A, to trzeba dwa ucha. To trzeba dwa ucha. No. Nie, to trzeba dwa ucha, żeby to na gotowo. Dobra, nie, to trzeba dwa ucha.
Dobra, zobaczymy jak to teraz działa, dobra?
Zapomniałem, że trzeba zwężyć. Zagnij do końca.
I pytanie, czy jak ja to zwężę, teraz to jest pytanie, patrz Kamil. Tutaj, nie, chodzi o to, że jak tu, patrz, podjadę do góry, tym do góry, czy tutaj nie będzie nawalać.
Luz będzie. Dawaj, dawaj.
Teraz łycha, tu, tu, to ucho, czyli rzeczywiście, że będziemy musieli zostawić ten dystans większy, bo tutaj, no dokładnie, dobra.
Zaraz zobaczymy. Że minęło. Zaraz zobaczymy, co się okaże. Bo to jest troszkę cofnięte. Po drugie, można to dać mniejszy dystans. Zaraz takie wielkie nakrętki przeszlifować to możemy. Idzie jeszcze? Nie, nie, zamknij, zamknij, zamknij. Tą zawleczkę. Łycha jest okej. Nie, zostaw ją, chodź zobaczyć to. Dobra. Kasią. Ogólnie jakbyśmy zrobili tak. Ile to ci haczy? Ile uzyskasz, jak to ci się oprze? Milimetr? I tu ci wysunę...
Nie, nie haczy, nie haczy, bo wiesz co?
Ale zobacz. Ale wysunęło zawleczkę. Jak będzie tutaj, to się zaprze tu, a nie będzie o ramię haczyło.
No, czyli gdzie to przespawamy tutaj do zera?
Ja bym nic nie robił. Normalnie tutaj, żeby do zera. Z lekkim luzem tam, kurna, bo tak nie wiem, czy trafimy do zera.
Do zera?
Może trafimy. Jak odetniemy uszy, założymy je tutaj, ściśniemy ściskiem stolarskim i łychę spawamy.
Nie, ja. Wiesz jak, nie, wiesz co ja myślę? Wiesz co ja myślę?
No.
Ja co innego myślałem już od początku.
Aha, no.
Mamy śruby westasowe.
Aha, żeby skręcić?
Skręcić śruby już na kolej, na dystans.
Ale nie mam tyle gwintu, trzeba by dużo podkładek. Mogę krótsze gdzieś, mam chyba krótsze. No wiem, skręcicie?
Że tylko tyle, patrz.
Wiem, odciąć to, rozciąć to wszystko i założyć tu śrubę, skręcimy to, tamto, tylko łychę trzeba by środek znaleźć, łychę i żebyśmy krzywo łychy nie przyspawali.
Tak.
Będzie wstyd.
Ale to się bazujemy o tych, nie?
No.
O tych lin.
No i kurwa i po robocie.
No dobra.
Zobacz, jak masz mocno zagiętą, więcej ci i tak nie potrzeba. Może odchylić ją trochę, o właśnie. To zostaw może tak na razie.
Tak. A więc widzicie, metodą prób i błędów robimy właśnie takie coś.
O.
Ja jestem mega dumny, bo no wiecie jak to, zrobiłem tą koparę, zrobiła robotę, wykopała fundamenty, robi robotę cały czas. Nie będę tutaj chwalił, nie wiem jak bardzo.
Tak, to jest pęknięcie chyba w uchu.
Kamil, we have problem.
Co znowu? Houston?
A, dobra, ciekawe jak to się wychyla.
Nie, no ładnie wszystko.
Czy to jest część nieruchoma? I ta łyżka powinna jeszcze iść tam.
Co?
O tak, nie?
A co, może tu haczy?
Tak, żeby tu nie było, nie haczył.
Ale my to pamiętaj, że my to do góry przesuniemy, więc ten łuk zniknie w tym wycięciu.
A, no dobra, dobra, dobra.
My to do góry damy. Kilka centów. Powiedz, że to idzie do góry i to sporo. Ale tak jak mówisz, jeszcze się odchyli. Czyli ta łycha jeszcze ci się ładnie domknie. Ciekawe, czy nie będziesz miał problemu z kopaniem, bo ona ci się mogłaby lepiej otwierać, wiesz, do nabierania tego pierwszego równania, wiesz.
Mhm. No tak.
Ciekawe, jak ona się tu będzie otwierała, bo może by tu przesunąć ją kawałek na przykład na otworze.
Gdzie?
Żeby tak mocno się nie domykała, ale żeby ci się, jak nabierasz tą krawędź pierwszą masz, to żeby ci się bardziej otwierała, żebyś mógł to bardziej nagarnąć to.
No ja właśnie mam z tym problem, no ja mam z tym problem.
No to by trzeba ją tutaj przesunąć.
Dobrze zauważył Kamil, bo tutaj robiliśmy i pierwszą tą krawędź nie mogłem jej zrobić równo, tylko pod skosem.
Słuchaj.
Ona po prostu się źle...
Drugi otwór tu na tym. I łycha ci się odchyli. O kilka centymetrów ci odchyli, aż tyle to nie potrzeba, żeby ją zawijać.
No to było robione metodą prób i błędów, Kamil, nie?
No wiem, no to trzeba by przenieść otwór.
To wiesz. Dobra, to na razie nie, bo to jest 30, tak?
Przenieść otwór? Nie no.
Nie mam 30. No nie mam 30. Ale już widzę jeden problem, że to nie powinno tam być. Nie ma opcji, nie ma opcji dojścia w ogóle do smarowniczki.
Co mówisz? Nie powinno? Ale to słuchaj, tylko ten kwadracik przełożyć.
No.
Bo tak mówiłeś, o 180. Łychę odpinasz i smarujesz. Nawet jakbyś teraz odgiął, to na same się odegnie i smarujesz pod kątem. Tu patrz, masz wejście fajne.
Widzicie? Zero problemu. Ten gość ma zero problemu. No to tylko to przewierci.
Palnik, spawarka i wszystko da się zrobić.
Wczoraj testowaliśmy u niego plazmę tutaj. Ja pierwszy raz plazmą ciąłem. Jezu, jaki jestem śliczny.
Ja prawie też.
Plazmą, co?
Blackout był.
Ty. <laughs> Był blackout, był blackout.
Panele i falownik nie dał rady. 14 kW pociągnąć.
No tylko, że zapomniał jeszcze dodać, że sprężarka, ile kilowatów ona tam ciągnie?
7,5, ale osuszacz to z 8. Sylwia na pewno coś gotowała. Grzałka 2,5 kW. To już masz 10,5 kW.
No.
Sylwia coś miała wtedy, obiad gotowała. 14 coś było chyba na tym. Około 14 kW było.
A dlaczego o tym mówimy właśnie, o blackoutie, o tym wszystkim, tak? No normalnie byśmy o tym nie rozmawiali. No ale Kamil, zakładając to tutaj, te panele, jest w odcinku któryś tam do tyłu, nie wiem który, jak pomagałem Kamilowi zakładać, to jest tylko prowizorka, to jest tylko po to, żeby na chwilę czerpać właśnie prąd ze słońca. I to jest tylko część paneli, które Kamil ma, a jak wiecie, to będzie tutaj taki bardzo, bardzo duży trackerek.
Malutki trackerek.
Mogę, Kamil?
Malutki.
Mogę?
Możesz, to pierdółka jest.
Mogę? Patrzcie, Kamil zrobił takie coś tymczasowe.
Jak spawałem, to mi gaz wybiewało, wiesz.
Przyjdziesz uspawać. Jak wiatr był duży, to gaz mi z półautomatu wywiwało, bo w tamtym roku była zima i ten nie było.
Nie bądź taki skromny, tak, że gaz. <laughs> Co ty, Niemiec jesteś?
Gaz to ja miałem. Gaz to ja miałem.
Patrzcie na to. Patrzcie na to. Zdradzę wam trochę tajemnicy. To jest górna część trackera. To jest tylko sama wieżyczka trackera. Sama wieżyczka, czyli ostatnie pół metra trackera. No, to jest klocek betonowy, czyli to wszystko jest w ziemi. Nie wiem, czy wam pokazywałem, jak duże to jest w ziemi.
8 metrów betonu.
Ale odtąd, czyli odtąd, musicie sobie wyobrazić, że ta część jest na górze. Czyli tu pomiędzy tym a tym betonem jest jeszcze 8 metrów rury do góry. I to będzie trzymało... Ile paneli, Kamil?
No miało być 14, ale chcę jeszcze dychę dołożyć.
Czyli 24 panele?
Dwa stringi chcę zrobić. 7, 7 i 5,5.
Ale ile paneli?
No tak, ty dobrze mówisz, 24 chcę wrzucić.
24 panele.
No miało być 14, bo drugie leży w domu, ale...
24 panele na tym jednym trackerze, tak?
Tak. Ale stwierdziłem, że jeszcze dychę dorzucę.
No dobra, to policzmy. Czekaj, policzmy. 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14.
7. 14.
Czyli dwa razy tyle.
Nie, no nie do końca.
Co ty? Lotnisko tu budujesz, czy co? Boże.
Będą 3 rzędy po 7, to znaczy te 14 miało być w 3 rzędach i stwierdziłem, że dobuduję jeszcze 10 dołożę. Tracker jest tak solidny, że wytrzyma lądowanie NASA. Więc
Tracker jest solidny, to fakt, będzie solidny,
8 metrów sześciennych betonu, 20 ton betonu w ziemi.
ale są filmiki na internecie, gdzie jak jest wiatr, to to wszystko się tak po prostu gnie, tak wywija, tak faluje.
Nie ma opcji. Nie ma opcji u mnie.
No nie. Nie ma opcji.
Wszystko idzie na konstrukcji kratownicowej, na tak jak dźwigi mają właśnie wysilniki kratowe. 45 stopni, wszystko będzie w kratę cięte, kurwa, z profili, to nie ma opcji, żeby coś drgnęło nawet.
Ale czy drgnie?
Łożysko jest z 6 cm stali litej, to nie jest od tego przyczepki.
Panowie i panie, czy drgnie, czy nie drgnie? Trudne słowo ogólnie. To wy się o tym dowiecie. To jest najlepsze. Wy...
Może. Jak kiedyś skończę?
Chyba że skończysz ze mną szybciej tutaj, <laughs> ale ja nawet dla was specjalnie przyjadę i będę szydził tutaj.
A to wszystko możliwe. Idź ten bajzel śrubkę, jak chcesz pokazać.
<laughs> A jednak drgnęło.
Możesz śrubkę pokazać, jak chcesz.
<laughs> A Kamil powie, ale ile drgnęło? 5 centymetrów?
Tam śrubka leży otwarta, jak chcesz pokazać.
Nie będę ci wchodził tam do...
Ten syf, nie chcesz tego bajzlu pokazywać? Nie, idź tam.
Chcecie zobaczyć bajzel Kamila?
Jak się na Rzymie zjadą, bo...
Słuchajcie, ja wam nie pokazuję mojego bajzlu, bo się trochę wstydzę, nie? Ogólnie.
Ja też się pokazuję.
Wczoraj zacząłem robić fasadę u mnie na budynku styropian. I wyobraźcie sobie, że pół dnia szukałem packi do szlifowania do styropianu. No normalnie mnie strzelił i nie mogłem się skupić na niczym innym, jak na szukaniu packi do styropianu. I praktycznie nic nie zrobiłem przez cały dzień. Patrzcie. Wjeżdżamy w Królestwo Kamila.
Ojejkuś.
Zapraszamy.
Rzeźnia.
Może opowiem pokrótce. Tokarka, którą Kamil jest w stanie w trakcie remontu.
W remoncie. No górna przekładnia jest zrobiona już. Piaskarka, samoróba.
Piaskarka, samruba, która już działa, która już tam szlifuje.
Ładnie to idzie z tematem.
To tym się nie przejmujcie, bo to jest efekt.
Jestem, no, podczas porządków.
Ale czekajcie, może pobawimy się w taki znajdźcie przedmiot.
Zrozumiał teraz, jak dojdą do końca, to
Co to może być? <laughs> W tym wszystkim.
komarek.
Dobra, to jest KTM.
Części rozłożony, czeka na remont.
Czeka na remont. Idziemy już do lepszej części, czyli właśnie zbliżamy się, bo Kamil robi od końca do przodu, tak? To jest na razie bajzel, ale patrzcie.
No tak.
A, śrubka. Zapomniałem powiedzieć.
Ale drugi koniec tam masz fajnie otwarty już jest.
To jest śrubka, która właśnie podnosi i zamyka cały tracker, tak? Czyli on steruje
Będzie podnosiła do góry i opuszczała w razie wiatru, to będzie się opuszczał na płasko.
śrubeczka. To jest moja ręka, nie? To jest taka śrubeczka. No i patrzcie.
No jedna z większych, którą się planuję kupić.
I tutaj jeszcze nie jest posprzątane, ale patrzcie.
Znaczy tu nie ma regału zrobionej do końca.
Tu możecie zobaczyć właśnie, jaki Kamil jest, tak? Czyli okej, on zaraz będzie skromny, że nie, nie, zobaczcie, że nie, tak, znaczy nie, tak, ja taki nie jestem, ale ja wiem, że on taki jest, on jest perfekcjonistą, czyli to wszystko do tyłu, wszystko będzie tak wyglądać właśnie jak tutaj, czyli wszystko pomierzone, wszystko pocięte, ładne.
No powolutku. Czasu brakuje.
Patrzcie, wykończenia, wykończenia, choćby.
No nie, trzeba posilikonować jeszcze wszystkie i tak dalej, narożniki.
Czy ja bym zamawiał podłogę za ile, przepraszam?
1400 chyba, aluminium piaskowane.
1400, 1400, podłoga blacha ryflowana. Na pewno zamawiałbym podłogę tylko po to, żeby stał tutaj kompresor śrubowy. I to taki wyrąbany.
Łopatowy.
Co?
Duża różnica, łopatowy.
Łopatowy?
Tak.
A to nie wiedziałem, przepraszam.
Tak, bardzo nietypowa konstrukcja. Bardzo wydajne, zasilają hale produkcyjne.
Zresztą to chyba jest z jakiejś tam zakładu, nie?
Tak, mój wujek chciał robić tam jakąś produkcję okien, ale no niestety zmarło się chłopu, stał parę lat. Został przez firmę fabrycznie rozkręcony do ostatniej śrubki, przeserwisowany i kupiłem go bardzo tanio. Zbiornika nie było, zbiornik jest wypiaskowany, wymalowany, wszystko oprzędowanie, te rury co widzicie to są z nierdzewki, kwasówka, to jest wręcz kwasówka, 316 stal. To wszystko z kwasówki, kilka filtrów, kilka automatycznych spustów, co było fabryczne. No a regały są częściowo wymalowane, dwa górne są skończone, tam jest rozprowadzanie powietrza, elektryka, która będzie szła, tam są klapy elektrycznie otwierane i no, opowiadaj.
Właśnie chciałem o tym mówić. Zobaczcie na szczegóły. Zobaczcie na szczegóły, jakich właśnie tutaj się możemy doszukać.
No.
Czyli tak, już zostawiony otwór na powietrze. Przypominam, że to jest kontener, morski kontener.
I to jest małe pomieszczenie, tylko 2,5 metra długości.
Tam jest wycięta dziura specjalnie, żeby był dopływ powietrza.
Tak, tak.
I teraz tutaj patrzcie, jest wycięta dziura, dana chłodnica.
To jest chłodnica powietrza i oleju, bo ona jest dwuczęściowa. I tam są klapy elektrycznie otwierane, które podczas startu kontenera, kompresora mają się otworzyć, dać sygnał, że są otwarte i wtedy kompresor ma ruszyć.
Myślę...
W razie awarii klapa się zamknie, kompresor zostanie zatrzymany. Bo jak chłodnica się zamknie, to go przegrzeje, żeby... On ma tak termik, więc...
Kumacie?
Ja nic z tego nie rozumiem.
No, trzeba, jest małe pomieszczenie, więc trzeba wyjebać powietrze ciepłe na zewnątrz.
Nie, żartuję, rozumiem wszystko. W każdym razie to już jest prawie, prawie gotowe, tutaj te pomieszczenie.
No nie, no wymalować regały. Płyty są kupione, tylko trochę czasu nie mam na to teraz.
I teraz tak. Dlaczego w ogóle pokazuję to? No bo był przecież odcinek od Kamila.
Tu mam małą rureczkę pokazać. Czołg będę budował. Będę budował czołg, tu jest rureczka.
Bazuka.
Nie, to jest osłona na tą śrubkę. Jak chcecie zobaczyć, to jest bardzo fajne, żeby podczas zimy i tak dalej, ta śrubka, odejść do drugą stronę. Śrubka jak się będzie, tracker kładł na płasko i będzie wychodziła, to będzie wychodziła w zabudowaną rurę. Ona będzie wchodziła do rury, żeby na niej się lód nie zbierał, smar nie spływał, była czysta, kurz nie zbierał, pyłki, bo mamy bardzo dużo sosen, które pylą, więc śruba się będzie chowała w rurę, żeby była czysta. Podczas położenia wiatru i tak dalej. To jest też z kwasówki rura.
Dobra, słuchajcie, bo tu jest dużo, dużo, dużo rzeczy takich właśnie powiedzianych, ale ja chcę tylko jeszcze jedną rzecz dopowiedzieć właśnie o kosztach na przykład tego postawienia trackera samego. I teraz nie
Nie opłaca się, nie róbcie tego. <laughs>
będziemy mówić tutaj o całkowitych kosztach, no bo to jest bez sensu. Ja tylko wam powiem z mojego punktu widzenia. Patrzcie, tylko jedna śrubka.
No to masz.
Śrubka do tego. Koszt
Wiesz co, nie wiem, bo w komplecie kupiłem jakieś też około 1000 chyba 400 zł. Ale tylko to.
1400 zł.
Silnik, który to na silnik do obrotu trackera plus dwie przekładnie, bo jest 1-2 obrota, to jest też około 1500 zł. Ta rurka, co leży za tobą, to jest tylko 200 zł, dwumetrowa rurka.
Słuchajcie, ja tam...
8 metrów betonu to jest jakieś 3000 zł, plus koparka wzięła 400, chyba się dobrze, czy 300, nie pamiętam już. Koparka dużo nie wzięła za wykopanie, ale zbrojenie, dwumetrowe szpilki M20, bo są przez cały fundament.
Nie, ale no...
Zbrojenie. Ogólnie gdybym miał z pół hektara ziemi, chociaż więcej, gdzieś jakieś pola dobre do tego, w życiu bym się pokazał trackera, ale mam bardzo, no kurwa 3,5 tysiąca metrów, bardzo małą działkę, co trochę <laughs> wytniemy to.
Dobra, no tak, tylko że ty będziesz miał dwa takie docelowo trackery. Ja tylko mówię właśnie, no bo Kamil nie wspomniał o tym, bo on zapomina takie rzeczy.
Tak, a tu będę miał ognik.
Ja z punktu mojego widzenia, tak, widzę o tych pierdołach, co ma tam w domu zeskładowane w kartonach, tak, czyli ma około, nie wiem, 20 kartonów już, tam jakieś małe przełączniki.
Z trackerem jest tak, że nie da się go zrobić w taki sposób, że kupujesz coś i robisz trackera. Trackera to trzeba kupić śrubę za 1500, przekładnię za 1500, drugą przekładnię do śruby za 1000.
Nie, to tylko ty musisz tak. Kto inny robi inaczej, a później tak faluje.
No nie, no tak. Nie, ten nie będzie falował.
<laughs>
Gwarantuję, że nie zafaluje nawet milimetra.
Dobra, lecimy robić dalej.
Ten nie zafaluje nawet milimetra. To są prądnice do mojego terenówki, do...
A, to jest co innego.
Ale to też będą łańcuchy plastikowe, które będą sprowadzały kable na dół.
Co innego. Dobra, lecimy dalej do roboty i pokażę wam później efekt.